Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło powitać Państwa w Ogrodzie Botanicznym. Jest ze mną dzisiaj dyrektor tegoż Ogrodu Botanicznego, Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Warszawskiego, profesor uczelni, doktor habilitowany Marcin Zych. Dzień dobry, panie profesorze.
Bardzo mi miło, dzień dobry.
Pierwsze pytanie, może żeby rozwiać wątpliwości na samym początku. Czym tak naprawdę są zmiany klimatu? Pytanie, czy te zmiany, które my teraz obserwujemy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czy to są zmiany naturalne i czy to może być związane z aktywnością człowieka?
Zacznijmy od tego, że klimat to jest pewna średnia wartości pewnych wskaźników pogodowych, które obserwujemy na przestrzeni jakiegoś zwykle dość długiego czasu. Klimat też jest zmienny i to jest rzecz, którą badamy, uczeni badają od, od wielu lat. Na przestrzeni epok geologicznych klimat zmieniał się wielokrotnie i te zmiany miały bardzo różne podłoże. Rzecz jasna, że ten klimat nie był stabilny i taki sam w, w historii geologicznej Ziemi. Natomiast to, co w tej chwili obserwujemy, bez wątpienia jest efektem właściwie naszej działalności. Choćby z tego powodu, że zmiany, które obserwujemy, są niezwykle szybkie. Nigdy w historii kuli ziemskiej tak szybkie zmiany nie następowały w tak krótkim czasie. Jesteśmy w stanie zresztą dość precyzyjnie obliczyć wkład człowieka w bilans węglowy, w emisję gazów cieplarnianych, które są głównym właśnie stymulatorem tych obecnie następujących zmian klimatu.
Mhm.
Więc bez wątpienia, powtarzam, wiemy, że to, co w tej chwili się dzieje, ma związek z człowiekiem, ma związek z naszą działalnością, w szczególności z emisją gazów cieplarnianych.
No właśnie, tutaj już nawet padło, y, nawiązanie do tego określenia. Czym jest ślad węglowy? Jak się go wyznacza, jak się go wylicza?
Ten ślad węglowy oczywiście jest takim bardzo ogólnym pojęciem. Generalnie rzecz biorąc, jest to suma emisji kogoś albo czegoś, liczona w ekwiwalencie dwutlenku węgla, no bo te emisje mogą być bardzo różnorakie.
Mhm.
Jeżeli spalamy na przykład paliwa kopalne, no to jest to głównie emisja dwutlenku węgla, ale już na przykład w trakcie produkcji rolnej czy w trakcie produkcji żywności może być to emisja metanu bądź jeszcze innych gazów cieplarnianych, więc generalnie, generalnie żeby to jakoś przeliczyć, to stosuje się taki właśnie odpowiednik węglowy. I jest to to, co na przykład ja, pani czy nasi widzowie produkują pośrednio i bezpośrednio, bo tutaj ważne jest to, że nie liczymy w tym wyłącznie tego, że przejeżdżamy gdzieś samochodem albo przelatujemy gdzieś samolotem, ale również liczymy to, co produkujemy, spożywając określone, określone pokarmy, określoną dietę mając, ubierając się w określony sposób, czy pełniąc jakieś czynności związane na przykład, nie wiem, pisaniem na komputerze i, i tym podobnymi rzeczami.
Panie profesorze, znajdujemy się teraz dosłownie nad wodą, więc porozmawiajmy chwilę o śladzie wodnym.
Podobnie jak w przypadku śladu węglowego, to jest właśnie e, zmierzone nasze zużycie wody.
Mhm.
E, oczywiście znowu ważne jest, żeby mierząc ten ślad wodny, e, brać pod uwagę to, co faktycznie e, w rzeczywisty sposób zużywamy, ale również e, żebyśmy brali pod uwagę wodę, która jest używana w różnego rodzaju procesach technologicznych, dzięki których mamy na przykład ubrania.
Mhm.
I ten ślad wodny może być bardzo różny dla na przykład różnych pokarmów. No i, no i do tego oczywiście dokładamy to, co zużywamy tu i teraz, czyli wodę, którą zużywamy do mycia, prania, do różnych czynności, które normalnie, które normalnie wykonujemy.
Mhm.
Ten ślad wodny oczywiście możemy w sposób rozsądny ograniczać. Jeżeli zamiast wanny z wodą weźmiemy trzyminutowy prysznic, to już oszczędzamy kilkaset litrów wody, więc nawet takie drobne różnice w naszym zachowaniu czy w naszych zwyczajach mogą, mogą w sposób dość istotny zmniejszyć bilans zużycia wody.
Prysznic, oczywiście. Mhm. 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 O, jak dieta wegańska ma się do śladu wodnego, ale też do śladu węglowego?
Generalnie rzecz biorąc, mięso pozostawia, produkcja mięsa, hodowla bydła, hodowla trzody chlewnej, hodowla drobiu pociąga za sobą bardzo znaczący ślad i węglowy, i wodny. Tutaj oczywiście różnice mogą być drastyczne, tak jak już powiedziałem, na przykład wołowina bądź baranina to bardzo wysoki ślad i wodny, i, i węglowy, natomiast relatywnie mniejszy ślad węglowy i ślad wodny pozostawia produkcja mięsa drobiowego.
Mhm.
Ale oczywiście generalnie rzecz biorąc, z punktu widzenia klimatycznego najlepiej byłoby, gdybyśmy byli weganami. Ale też warto pamiętać o tym, że danie wegańskie paradoksalnie może być obarczone dużo większym śladem węglowym i śladem wodnym niż proste danie mięsne, a to z tego powodu, że sporządzenie takiego dania z zamorskich owoców, warzyw bądź, bądź produktów, które przyleciały z drugiego końca świata, powoduje, że ten ślad węglowy znacząco wzrasta.
Mhm. Okej. Transport głównie. Mhm.
Nie na etapie produkcji, ale na etapie transportu. Więc tutaj lokalność to jest tak naprawdę najlepsze, najlepsze rozwiązane.
Mhm. Mhm.
Im bardziej lokalnie nasza żywność jest produkowana, im mniejsza część żywności pochodzi gdzieś z dalekich krajów i z dalekich stron, tym lepiej.
Mhm.
Nawet jeżeli jest to odrobina. To, co w moim mniemaniu jest potrzebne, to diagnoza tego, co najszybciej możemy zrobić.
Mhm.
Zresztą pewne działania, w szczególności te dotyczące kwestii edukacyjnych, już zostały podjęte. Istnieje kilka bardzo dobrych kursów, które mają przedstawić problem kryzysu klimatycznego, kryzysu przyrodniczego generalnie rzecz biorąc, Została wydana doskonała książka klimatyczna A B C, którą polecam absolutnie wszystkim, która w sposób po pierwsze bardzo rzetelny naukowo opisuje te kwestie, po drugie jest rzeczywiście bardzo przekrojowa, więc to jest takie kompendium wiedzy, które tak naprawdę każdy posiąść powinien.
Mhm.
Też źródło różnych inspiracji, bo jest tam sporo takich informacji, które można wykorzystać w każdym dniu i w naszym codziennym życiu.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę. Przede wszystkim dziękuję za poświęcony czas.